Będzie umowa na okręty podwodne, w końcu będą następcy ORP Orła. Kiedy? Nie mam pojęcia. Oczywiście początek był taki dosyć, żebyście to obejrzeli, ale tak, wczoraj, to jest w środę, 17 września, no, można powiedzieć, że padła taka oficjalna deklaracja, że do końca tego roku zostanie podpisana odpowiednia umowa, że ten nasz partner, dzięki któremu będziemy w końcu posiadaczami nowoczesnych okrętów podwodnych, został już niejako wybrany, no ale te wszystkie negocjacje szybko się odbędą i będziemy w końcu mogli już tak realnie poczekać na nowe okręty podwodne. ORP Orzeł w końcu doczeka się swoich następców, ponieważ tu nie o to chodzi, żeby kupić jeden okręt podwodny, to po prostu nie ma sensu, ale żeby była ich odpowiednia liczba, czyli minimum 3. Jeśli chodzi o mini orkę, czyli ten mniejszy, te mniejsze, nie ten, tylko te, żebym czasem nie wykrakał, żeby się nie skończyło na dwóch okrętach podwodnych, jednym większym, jednym mniejszym. No ale jeśli chodzi o miniorki, tutaj na razie nic nie wiadomo. I oczywiście może ktoś się zapytać, no czemu się tak spieszymy, czemu ten okręt podwodny no nie może jeszcze kilka lat poczekać, a odpowiedź jest prosta. Ponieważ pierwsze plany pozyskania nowoczesnych okrętów podwodnych o zdecydowanie większych możliwościach niż posiada nasz Orzeł, który no, może by coś tam więcej umiał, gdybyśmy go modernizowali jakoś głęboko, ale jest to nieopłacalne, to te pierwsze plany to rok około 98 roku. 27 lat temu. Według niektórych 97, 28 lat temu. Tak, wtedy już planowano, że rozpocznie się proces pozyskiwania nowych okrętów podwodnych. Nie oznaczało to wcale, że no, te okręty podwodne byłyby za rok, za dwa. Nie. Wtedy chciano sprawdzić, co jest na rynku, wybrać najlepszą jednostkę i około 2007-2008 mielibyśmy już pierwszy nowoczesny okręt podwodny. No ale lata mijały, rządy się zmieniały, nasze bezpieczeństwo się zmniejszało i mamy rok 2025 i mamy wrzesień 2025 roku i mamy deklarację, że już niedługo, może jeszcze w tym roku do tego dojdzie. Ja mam tylko nadzieję, że ten instrument SAFE, który wisi nam nad głową, który warto by było wykorzystać i na nasze rozwiązania, i na te, które będziemy pozyskiwać wspólnie z jakimś innym państwem. O tym mówiłem w jednym z materiałów w tym, czy też w ubiegłym tygodniu. Już mi się wszystko pogmyrało. To warto by było te środki pozyskać, ponieważ tu ktoś może powiedzieć, ale to pożyczone. No ale my wszystko kupujemy właściwie za pożyczone. Te wszystkie zakupy z ostatnich lat to są wszystko za pożyczone pieniądze, które trzeba oddać. No więc tutaj zbyt wielkiej różnicy nie widzę. Tylko że to jest nadzieja, że zostaniemy niejako zmuszeni do tego, żeby w końcu te okręty podwodne kupić. Tak, po dwudziestu kilku latach myślenia o tym, że nasz orzeł musi zostać zastąpiony, że musimy mieć odpowiednią liczbę okrętów podwodnych o odpowiednich możliwościach, które przystają do dzisiejszych zadań, które będą mogły wykonywać szereg zadań, no, których innymi środkami się nie da wykonywać. I tak okręty podwodne od dawna współpracują z bezzałogowcami. To nie wygląda tak, że no, ktoś o tym zapomniał. No myślę, że w marynarce to jest jeden z tych, to znaczy marynarka jest jedną z tych najwcześniej wykorzystujących tego typu środki form dbania o nasze bezpieczeństwo. Ok, więc miejmy nadzieję, że dojdzie w końcu do zakupu. Propozycji jest wiele. Tu wiele osób się dziwi, no dlaczego Niemcy, Francuzi, Włosi, Hiszpanie, Koreańczycy, Szwedzi chcą nam sprzedać okręty podwodne, ponieważ to jest duży zysk. Dodatkowo są to państwa, które produkują na własną rzecz te okręty podwodne, no a lepiej, żeby w linii było więcej okrętów podwodnych, jeśli chodzi o budowę na przykład komponentów, części, czy też ich modernizację. Wtedy no nie tylko oni będą za to płacić, ale też my. Co dla nas też jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ im więcej użytkowników tego sprzętu, tym łatwiej, taniej można tego typu rzeczy pozyskać. Czyli chciałbym Wam powiedzieć, że na przykład w grudniu dojdzie do podpisania umowy. Prawdziwej umowy, nie ramowej umowy, ponieważ większość tych umów ramowych, które podpisujemy, to jest chciałbym, żeby, może, kiedyś, zobaczymy. Oczywiście można tak sformułować umowę ramową, że no raczej już jest bliżej jej do umowy wykonawczej, no ale my takich umów nie podpisujemy. Więc mam nadzieję, że dojdzie do podpisania umowy ramowej. Jeśli chodzi o te proponowane nam okręty, to wszystkie prezentują wysoki poziom, duże możliwości. Są niektóre troszkę lepsze, niektóre troszkę gorsze, ale wszystkie są nowoczesne, wszystkie są bardzo fajne. Tu raczej decydujące będzie to, co dostaniemy dodatkowo, czyli coś takiego jak na przykład jakieś kompetencje, jakieś możliwości, niekoniecznie związane z budową na przykład okrętów podwodnych. Pamiętajcie, że kupując okręt podwodny, to nie zawsze, czy cokolwiek innego, to nie zawsze wygląda tak, że musimy uzyskać kompetencje, na przykład budować pewne wybrane elementy tego okrętu podwodnego. A może zamiast tego jakieś państwo, od którego byśmy kupywali ten okręt podwodny, no, nawiązałoby z nami współpracę na przykład w ramach sprzedaży nam pełnej licencji, czy też żebyśmy mogli produkować jakąś 30-milimetrową armatę automatyczną albo jakieś rakiety balistyczne, manewrujące. To nie musi być tak, że kupujemy okręty podwodne i musimy je zbudować. Ja też tak kiedyś myślałem, no ale nie.
Mam nadzieję, że właśnie razem z tymi umowami, czy też z tą umową, zostaną również zdobyte inne możliwości, że nie tylko będziemy mieć w końcu te trzy okręty podwodne o odpowiednich zdolnościach, z odpowiednimi torpedami, z odpowiednimi innymi środkami, które nam są potrzebne, ale też na przykład mini-orkę dodatkowo, ale też żebyśmy coś na tym zyskali. Ok, wybierzemy was, wybierzcie sobie jakieś państwo, które może nam coś zaproponować dodatkowego, ale podpiszemy tą umowę. Nie ma sprawy. Tylko że może byśmy od razu wynegocjowali tą produkcję tej 30 u nas. Albo na przykład jakiegoś typu rakiet, albo też jakiegoś innego systemu, który dla nas jest czymś ważnym. Nie chcecie? Nie chcecie takich dwóch dobrych interesów? Przecież tam też wam zapłacimy. Przykro mi bardzo, ci drudzy są bardziej optymalnym partnerem, no ale to trzeba negocjować. Jeśli chodzi o negocjatorów, to w przypadku nas są dobrzy. Tylko że niestety najczęściej mają wytyczne, których muszą się trzymać i niestety no, nie potrafimy często w negocjacje, wybierając na przykład jakiś produkt, w ogóle nie próbując czegoś pozyskać dodatkowego przed powiedzeniem, no bierzemy tego 1000 sztuk. No szkoda. Mam nadzieję, że to się zmieni. W końcu, po tylu latach, że się w końcu to zmieni, nauczymy się tego, co potrafią inni, czyli negocjować i kupując coś, próbując uzyskać jak najwięcej w innych miejscach. To jest bardzo, bardzo, bardzo ważna sprawa. Cóż, no może się nauczymy. Więc jest deklaracja i to taka jasna. Miejmy nadzieję, że już pójdzie za tą deklaracją no, odpowiedni wybór. Myślę, że teraz stało się to tak głośną sprawą, medialną, przez może nie takich ględzących jak ja, których niewiele osób ogląda, ale przez tych, którzy mają więcej tych widzów, że stało się to tak ważną <laughs> sprawą medialną, dodatkowo ten instrument SAFE, no to trzeba to wykorzystać. Wybierzmy mądrze i wybierzmy państwo, od którego pozyskamy jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy. Żeby to nie był tylko okręt podwodny, okręty podwodne i mini orki, ale coś jeszcze. Wybierzemy was, ale tu od razu podpisujemy umowę. Tą trzydziesteczkę produkujmy. Czy coś innego. Uczepiłem się z pewnych znanych mi powodów. Może niektórzy z was też wiedzą, o co chodzi z tą trzydziestką. Więc będzie umowa. Kiedy?
Nie mam pojęcia. Może nawet w grudniu, chociaż wiele osób w to szczerze wątpi. To nie jest tak, że można sobie podpisać umowę. To jest kupę, brzydkie określenie, to jest dużo papierów, które trzeba wypisać, sprawdzić. To musi być wszystko sprawdzone przez odpowiednie instytucje i dopiero wtedy będziemy mieć umowę. A później musimy czekać, aż to się wyprodukuje. Ok, kończmy. Jest nadzieja. Nadzieja w narodzie nie zginęła. Marynarze może w końcu będą mieli odpowiednie narzędzia, żeby dbać o nasze bezpieczeństwo. Dziękuję za uwagę, dziękuję za wsparcie. Czy to poprzez komentarz z super podziękowaniem, czy też poprzez na przykład postawienie symbolicznej kawy, link w opisie. Bardzo Wam za to dziękuję. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, poleć. Bardzo o to Was proszę. I oczywiście do zobaczenia, do usłyszenia ponownie.